Już za kilka chwil, proszę Państwa, rozpoczynamy wielkie, mam nadzieję, piłkarskie widowisko. Będziemy mogli delektować się grą na najwyższym poziomie. I mam na... Dobry wieczór, miło nam powitać Państwa z Mediolanu, z San Siro, z okazji dzisiejszego spotkania. Czas na wspólną ucztę. Miejmy nadzieję, że uda się doskonale spożytkować najbliższy czas. Na stanowisku komentatorskim jesteśmy w komplecie. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dziś mamy dla Państwa włoską ucztę. Mecz Serie A. Po takim meczu można oczekiwać niezłego spektaklu. Chyba nikt nie ma wątpliwości.
No, zobaczymy, jak nam się zaprezentują oba zespoły. Liczę, że będzie sporo ładnych, składnych akcji i zacięta rywalizacja od pierwszej do ostatniej minuty.
Nie wyglądało to najlepiej i wygląda na to, że jego nazwisko trafi za chwilę do sędziowskiego notesu. Ledwo nam się mecz zaczął, a już mamy żółtą kartkę. A to, Jacku, zwiastuje problem dla tego zawodnika i dla całej drużyny.
No nie da się ukryć, bo on będzie teraz w sytuacji sapera. Pierwszy poważniejszy błąd oznacza eliminację.
Dobrze się ustawiają, rywalom trudno rozegrać akcję. Znów są przy piłce. Marcus Thuram. Kibice wstają z miejsc. Teraz ratuje przed stratą gola. Wydaje się, że w tym meczu jedno jest pewne, Jacku. Bramek nie powinno zabraknąć. Zespół gospodarzy w tym sezonie fantastycznie spisuje się w ofensywie, a przyjezdna ekipa broni najgorzej w lidze.
Tak, Tomku, ze statystyk wynika, że powinno tu być ciekawie. Ale piłka to piłka, wszystko może...
Ależ obrona! To wymagało nie lada umiejętności.
To był bardzo trudny strzał, tym większe gratulacje za kapitalną obronę.
Mocno trzyma się na nogach. Strata Interu. Są coraz wyżej z piłką. Jak to rozegrają? Stefan de Vrij. Tracą teraz piłkę, nie utrzymali posiadania.
Vi ricordiamo che presso lo store ufficiale all'interno dello stadio potete trovare tutti gli Originali della vostra squadra del cuore.
Lautaro. Podanie do Barelli. Podanie do Lautaro Martineza. Ładnie, za plecy obrońców. No tak, z takiego kąta trudno o dobry strzał. Pytanie, czy naprawdę trzeba było strzelać w tej zupełnie nieoczywistej sytuacji.
No właśnie, w piłce nożnej najważniejsze jest podejmowanie decyzji, a ta była po prostu zła. Szkoda.
Rywal podchodzi coraz bliżej, a oni tylko się przyglądają. A zatem strzela. Świetnie teraz w obronie. Ten korner daje im szansę na objęcie prowadzenia. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Piłka wybita. Skuteczna interwencja obrońcy. I mamy strzał! Piąstkuje. Niebezpieczeństwo oddalone. Oddali piłkę rywalom. Niewiele było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta. To czas przerwy w meczu, w którym piłkarze Interu na razie remisują.
Tak, bez bram.
No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. I do Thurama. Piłka wyszła, wznowienie z autu. Uwaga, będą prowadzić! Broni, dobrze. Inter naciska, akcja dobrze się zapowiada. Ależ teraz rozczarowanie. Ten atak wyglądał obiecująco, a jednak spalił na panewce. Mogą teraz ruszyć z kontrą. Świetna okazja! Strzał z ostrego kąta. Piłka przelatuje bardzo blisko bramki.
Teraz się nie udało, zabrakło ciut więcej precyzji, ale strzelanie na bramkę to przecież jedyny sposób, by zdobyć gola.
To już ostatnie trzydzieści minut tego spotkania.
Inter oddaje piłkę. Gra wstrzymana.
Con il numero trentasei Matteo Darmian.
Out po tym wejściu przeciwnika. Jest więc decyzja o zmianie. Zobaczymy, jak wpłynie to na obraz gry.
Gospodarze całkowicie zdominowali posiadanie piłki. Na pewno jednak oczekujemy po nich więcej. Drużyna tej klasy powinna wiedzieć, co zrobić z piłką. Gra się tak, jak przeciwnik pozwala. Im pozwala na sporo. Jeszcze tylko muszą to...
Ależ to była fantastyczna główka! W zasadzie bramkarz nie miał prawa tego zatrzymać.
Najwyraźniej o tym nie wiedział, bo zatrzymał, choć sam pewnie nie wie jak.
Powstrzymany ten atak, ale akcja wyglądała groźnie. Muszą się bardziej pilnować. Ma przed sobą sporo miejsca. Może zaatakować skrzydłem. Warto się czasem postarać, przycisnąć przeciwnika i w nagrodę zdobyć piłkę. Barella. Çalhanoğlu. Barella. To wygląda całkiem obiecująco. Cały czas myśl... Doskonale bramkarz. Takie interwencje pod koniec meczu mają podwójną wartość. Utrzymują drużynę w grze i dodają pewności partnerom.
A przecież gdyby to wpuścił, drużyna znalazłaby się w krytycznej sytuacji.
Nie patyczkował się teraz. Wybił daleko. Ależ tutaj kapitalny blok.
Numero sedici Davide Frattesi.
Chwila oddechu. Obydwie drużyny decydują się na przeprowadzenie zmiany. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Tak, ten pressing się opłacił. Będzie bardzo groźnie. Szansa! Czy przełamie impas? Do końca meczu już tylko minuta plus to, co doliczy sędzia. Ależ teraz okazja, by wygrać.